Widzowie, oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po 400 Robuxów. Wybiorę również kilka osób z komentarzy, które napiszą, czemu miałyby dostać Robuxy. Jeśli jesteście chętni, zostawcie suba i lajka. Widzowie, 18 sierpnia wpada na kanał piosenka, więc bądźcie czujni.
No siemano mordeczko, co tam słychać? Może pogramy w coś, bo mega zamuła, może jesteś chętny.
Wiesz co, teraz sobie chilluję i piszę ze swoją dziewczyną, więc tak średnio, ale możemy gadać, jeśli chcesz.
Co jak to? Nigdy mi nic nie mówiłeś, że masz dziewczynę, zaskoczyłeś mnie teraz w sumie tym newsem.
No tak, tak mam od jakiegoś czasu, a co źle czy dobrze? Bo widzę, że dziwnie zareagowałeś XD.
Nic, nic, po prostu zaskoczony jestem, a mogę ją poznać? Dodałbyś ją do grupki, fajnie by było pogadać w trójkę, hihi.
Jasne, bardzo chętnie, już ją dodaję.
Olek dodaje swoją dziewczynę do grupki.
I jak dodajesz ją, czy gdzie ona jest, bo ktoś wbił do nas, nie wiem kto. Znasz ją?
Znaczy, to jest moja dziewczyna, możecie się poznać, to pogramy w coś później.
No hejka, jestem dziewczyną Olka, rozumiem, że jesteś jego kolegą, miło cię poznać, jestem Liana.
Adam milczy.
Halo, jesteś tam? Jak coś to cię nie słychać, jak masz na imię, możesz się przedstawić?
Naprawdę, czy to jakieś żarty? Ty masz chociaż jednego Robuxa na swoim koncie, czy totalne okrągłe zero?
Nie, mordeczko, tylko nie to, nie atakuj jej z tego powodu.
Kochanie, spokojnie, nie wstydzę się swojego bekońskiego skina i tak zgadłeś. Nie mam żadnych robuxów, jestem biedna.
Olek, mordo, musimy pogadać na czacie prywatnym. Masz może chwilę?
Idź, kochanie, pogadaj. Nie mam nic przeciwko, rozumiem reakcję Adasia hihi.
No dobra, chodź.
Olek i Adam na czacie prywatnym.
Stary, powiedz mi szczerze, czy ty jesteś jakiś głupi, czy na łeb upadłeś, wszystko z tobą okej? Bo psycholog mi nie uwierzy.
Ale o co ci chodzi? Totalnie nie rozumiem twojego zachowania. Skiny przecież nie mają żadnego znaczenia.
Wiem, do tego nic nie mam. Skiny nie mają znaczenia, jeśli jakikolwiek masz, ale ona jest ohydnym, brzydkim bekonem, serio?
Nie rozumiem, po co cię do tego dowalasz. To jest moja sprawa, z kim się spotykam. Nie patrzę na skiny. Nie jestem materialistą.
Wiem, ale ja jestem twoim najlepszym bestii i chcę dla ciebie jak najlepiej, ona nawet nie jest ładna. Ogarnij się, bo będziesz żałował.
Ale to twój punkt widzenia. I wyłącznie tylko twój punkt. Ja mam styl bekona, bo bekony są słodkie.
Nie mów tak, bo to bardzo złe, ściągniesz na siebie klątwę. Proszę, zerwij z nią, pomogę ci znaleźć dziewczynę z milionami robuxów.
Nie, nie jestem taki głupi, aby takiej szukać. Ja jestem psychofanem bekonków. Tylko słodkie bekonki mają sens życia.
Olek opuszcza czat prywatny.
Co się stało, kochanie? Powiem ci, że bardzo długo gadaliście. Już się o ciebie bardzo martwiłam, bo myślałam, że coś się stało.
Olek opowiada całą historię, o czym gadał z Adamem.
Przepraszam cię, Oleczku, że jestem taka biedna. Pewnie ci wstyd za mojego skina, ale niestety nic z tym nie zrobię.
Nie mów tak, kochana, dla mnie robuxy nie mają żadnego znaczenia. Kocham cię taką, jaka jesteś, czyli kocham słodkiego bekonka.
Dziękuję ci, jesteś taki słodki. Wiedziałam, że trafiłam na Dreamboya. Ściskam mocno.
Ja też cię bardzo kocham, hihi. To jakie plany na dzisiaj, moja słodka landrynko?
Mogę dodać moją bestię do czatu grupowego, bo biedna sama siedzi na Roblox i żal mi jej.
Jasne, dawaj ją, chętnie poznam twoją przyjaciółkę, może razem w coś pogramy.
Liana dodaje Myrę.
Hej, moja słodka Myrko, co tam u ciebie słychać? Chcesz w coś z nami pograć?
Czy to ten twój chłopak, o którym mi cały czas mówiłaś? Czy jakiś inny kolega?
Tak, jestem Olek i jestem chłopakiem mojej kochanej Lianki, a ty jej bestii?
Dokładnie, Oleczku, ale masz słodki głosik, można powiedzieć, że masz zalety na crusha, to co może zrobimy face reveal?
Oki, jestem za. Chcesz, Olusiu, zrobić face reveal, czy raczej jesteś przeciwko?
Nie ma sprawy, to jestem Olek, mam 17 lat i to moja fotka.
Mój ukochany, najprzystojniejszy słodziaczek pod słońcem. Kocham najmocniej.
No powiem ci, że fajnego chłopaka wyrwałaś, hihi.
Mimo że się wszyscy znamy, to też zrobię face reveal. Jestem Liana, mam 16 lat i to moje zdjęcie.
Ale ty jesteś słodka, kraszuje mocno moja ukochana.
Tak, zgadzam się z tobą, Oluś, moja bestia jest przepiękna. To teraz moja kolej, jestem Myra i mam 15 lat i oto moje zdjęcie.
Powiem ci szczerze, bestii, że po prostu ogień. Najpiękniejsza na świecie hihi.
Dokładnie, masz bardzo ładną przyjaciółkę, zaczekajcie chwilkę, zaraz będę, bo mama mnie woła.
Olek opuszcza czat grupowy.
Ej, Myrciu, słuchaj, mam pewien problem. Jeden z kolegów Olka obgaduje mnie i namawiał Olka, aby ze mną zerwał temu, że jestem bekonem.
Ojejku, nie martw się, kochana, jeśli Olek cię naprawdę kocha, to cię nie zostawi. Uwierz mi, coś ci mówił na ten temat?
No mówił mi, że robuxy dla niego nie mają znaczenia i że jestem słodkim bekonkiem. Tylko wiesz, jak to jest z nimi. Może go cały czas buntować.
W międzyczasie u Olka.
Mamusiu, mamusiu, muszę ci coś ważnego powiedzieć, czy masz może 5 minutek dla mnie?
No jasne, syneczku, że mam, opowiadaj, co tam masz, jestem bardzo ciekawa. Pamiętaj, że możesz mi zaufać, więc mów prawdę.
Olek opowiada całą historię, że ma dziewczynę.
Dobra, mamusiu, to ja wychodzę, będę potem, idę na pole, pograć w Roblox, na tablecie i pogadać z moją kochaną crush.
Nie, czekaj, czekaj, Olek, jedna ważna sprawa, o której muszę ci powiedzieć.
Tak, mamusiu? Mów szybko, bo mi się spieszy.
Twój kolega ma rację, zerwij z nią. Ona jest zwykłym bekońskim szczurem, nie zasługuje na takiego chłopaka jak ty.
Ale mamusiu, o co ci chodzi? Ty tak poważnie, czy sobie żartujesz, bo już nie rozumiem?
Nie, nie żartuję. Nie możesz mieć dziewczyny bekonicy? Czy ty naprawdę o niej myślisz poważnie? Dobrze o tym wiesz, jakie mamy zasady.
Ale ona naprawdę mi się podoba. Nie ma to dla mnie znaczenia, czy jest bekonem, czy nie jest.
Jeśli z nią nie zerwiesz, to ja to zrobię. Uwierz mi, że wiem, jak postępować w takich sytuacjach, to robimy po dobroci czy na siłę.
Dobrze, mamusiu, już idą z nią zerwać. Przepraszam, że ci się buntuję. Już nigdy tak nie będę robił.
Olek dołącza do Liany.
Cześć, kochana Lianko. Musimy bardzo poważnie porozmawiać, tylko obiecaj mi, że nie będzie płakać i krzyczeć, okej?
Myśli, o nie, oby to nie było to, o czym myślę, bo się załamię.
No dobrze mów, mam nadzieję, że to nic negatywnego, ale nawet jeśli to i tak na to nie mam wpływu.
Niestety musimy zerwać, nie pasujemy do siebie, więc musimy się pożegnać, sorki.
Wiedziałam, że tak będzie, skoro kochasz bekony, to czemu chcesz ze mną zerwać? Możesz podać powód?
Po prostu bez powodu nie czuję, wiesz, tej chemii między nami, zdałem sobie wczoraj z tego sprawę, to koniec, niestety.
Proszę powiedz mi prawdę, dobrze wiem, że nie o to ci chodzi, jest jakiś inny powód, tylko coś ukrywasz. Jestem tego pewna w 100%.
Olek opuszcza grupkę.
Co za szczur, nawet nie odpowiedział na pytanie. Dobrze wiem, że to nie jego decyzja, tylko kogoś nad nim. Muszę odnaleźć całą prawdę. Dobra, pogadam z jego ziomkiem Adamem, tylko czy on faktycznie miałby na niego taki wpływ? Raczej wątpię.
Liana dołącza do Adama.
Adaś, musimy pogadać w tym momencie, proszę! I nie obrażaj mnie i nie uciekaj, please. Jestem totalnie zmieszana.
No dobra, mogę ci wszystko wytłumaczyć, to jest, wiesz, no coś w tym stylu, nie wiem jak to powiedzieć, XD.
Nie chcę się domyślać. Powiedz mi prosto z mostu całą prawdę, o co w tym wszystkim chodzi. Chcę znać całą prawdę.
Tylko ja nie wiem, o co ci chodzi. Myślałem, że wszystko sobie wyjaśniłaś z Olkiem. W czym problem?
Proszę mów mi wszystko, co wiesz i tak się już więcej nie zobaczymy.
Pamiętasz może, co się stało około 3 lata temu w okolicach szkoły? Wiem, że to było dawno, ale to było coś ważnego.
Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz. Możesz dać więcej szczegółów?
Wiem, to było dość dawno, ale moi rodzice zapomnieli mnie odebrać ze szkoły i musiałem wracać w nocy do domu. Szedłem przez park i zaatakowała mnie grupka patusów. Byłem w totalnym szoku i nie wiedziałem, co robić. Krzyczałem i wołałem o pomoc. Ale na szczęście ktoś zadzwonił na pomoc i to przecież byłaś ty, czyli uratowałaś mi życie od tych patusów. I z tego powodu jestem ci bardzo wdzięczny, jesteś niesamowita, hihi.
Ej, pamiętam to, nie wiedziałam nawet, że to byłeś ty, ale mnie teraz zaskoczyłeś serio. Miło mi to słyszeć.
Próbowałem cię później znaleźć, stalkowałem wszystkie media społecznościowe, pytałem znajomych, ale niestety nikt nie wiedział. Na szczęście mam dobrą pamięć do twarzy, a twoją zapamiętałem bardzo dobrze i do dzisiaj jest w moim móżdżku. Jak cię zobaczyłem z Olkiem, to stałem się bardzo zazdrosny, że z nim jesteś, ponieważ bardzo cię kraszuję. Więc robiłem wszystko, abyście razem zerwali, bo nie potrafiłbym się pogodzić, że on jest z tobą. Wybacz mi, wiesz, że to szczurowate zachowanie.
Tylko dlaczego robisz to swojemu najlepszemu bestii i dziewczynie, która cię uratowała? Czy to nie jest chore? Powinieneś nas w tym wspierać, a nie niszczyć.
Tak, wiem, tylko myślałem, że jak zerwiecie, to będę miał szansę u ciebie i może my zostaniemy parą. Co myślisz, bo rozumiem, że jesteś wolna?
Ty na łeb upadłeś? Myślisz, że teraz nagle będę z tobą, bo zniszczyłeś mój związek? Przecież to jakaś kpina, w jakim świecie ty żyjesz, gościu? Cieszę, że ci pomogłam, ale niestety ci tego nie wybaczę. Odejdź ode mnie, szczurze wredny, fałszywy.
Liana opuszcza grupkę.
Nienawidzę ich obu. Jeden fałszywy szczur, a drugi zdrajca. Co ja mam teraz zrobić?
Wszędzie jakieś chore manipulacje XD. Dobra, spróbuję znaleźć Olka i z nim pogadać jeszcze raz.
W końcu jesteśmy razem, mój mały misiaczku kochany.
Nie mów tak do mnie, nie podobasz mi się i nic między nami nie ma, byś tak do mnie mówiła.
Wiem, Olusiu, ale ty mi się bardzo podobasz, może jednak się skusisz, abyśmy byli razem.
Ogarnij się, dziewczyno, Liana jest twoją najlepszą bestii. Nie możesz jej takiego czegoś zrobić, bo to zniszczy waszą przyjaźń.
Nie interesuje mnie to, ja chcę tylko ciebie mieć na własność, przystojniaku.
Ale ty jesteś irytująca, po prostu dramat. Daj mi spokój, dziewczyno, bo zaraz cię zablokuję w znajomych i będzie koniec.
Nagle do grupki dołącza Liana.
Myra, czemu ty gadasz z moim byłym chłopakiem? Coś ci się pomieszało, czy wy ze sobą kręcicie? Naprawdę?
Nie, to nie jest tak, jak myślisz. Daj mi to wszystko wytłumaczyć, skarbie, kochany.
O nie, po co ona tutaj przyszła, żeby robić toksyczną atmosferę, serio? Spójrz na nią, Olek, jaką ma minę, jaka zazdrosna, haha, powinna się ogarnąć. Zazdrość to pierwszy stopień do bycia szczurem, hihi.
Średnio mnie to interesuje, serio? Nie chce mi się z wami gadać obydwoma, bo to dramat.
Olek, już nie pamiętasz, co mi mówiłeś tydzień temu? Naprawdę już nic dla ciebie nie znaczę, to były puste słowa? Przypomnę ci, co powiedziałeś. Nie interesują mnie robuxy ani twój skin. Liczysz się tylko ty i twój całokształt, kochanie. I jeszcze mówiłeś, że to tylko głupia gra, czyli to wszystko było kłamstwo? Naprawdę jesteś szczurem?
Lianka, rzuć serio na luz, wystarczy tego całego twojego kazania, bo to już nudne XD.
Naprawdę, Majra, zamiast mnie wspierasz, to jesteś przeciwko mnie? Co ci do łba strzeliło? Już nie pamiętasz, jak ci pomagałam.
Nie oszukujmy się, to nie była prawdziwa znajomość, jesteśmy tylko znajome, a nie bestii. Jesteś mi obojętna jak skin bekona.
Czyli ty też jesteś fałszywym szczurem. Aha, fajnie, dobrze mi to wiedzieć. Ważne, że teraz się o tym dowiedziałam.
Przepraszam cię bardzo, jeśli cię uraziłam. Mam nadzieję, że tyle ci wystarczy. Hi, hi.
Dlaczego każdy traktuje mnie jak zwykłego szczura, który nic nie znaczy dla społeczeństwa? Wiecie, jak ja cierpię? Nic złego mnie zrobiłam, a traktujecie mnie jak najgorszego wroga. Nie będę się dla was zmieniać, tyle wam powiem. Zostanę bekonem, bo lubię być bekonkiem.
Dokładnie, Lianko, nie zmieniaj się, bądź sobą i wierz w siebie.
Nie interesuje mnie, co do mnie mówisz. Żegnam się z wami i mam nadzieję, że was już więcej nie zobaczę, wy wredne szczury.
Nie czekaj, nie możesz tak po prostu od nas odejść, Lianko.
Dokładnie, kochana, zostań z nami i nie opuszczaj nas. To, że jesteś bekonem, to nie znaczy, że jesteś gorsza, serio.
Nagle do grupki dołącza Adam.
Czekaj, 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 Lianko, ja jeszcze coś ci jeszcze muszę powiedzieć, podobno chcesz od nas uciec.
Zostawcie mnie w spokoju, nienawidzę was wszystkich, usuwam was i blokuję i mam nadzieję, że nigdy się już nie spotkamy.
Lianko, jedno zdanie. Daj mi tylko powiedzieć przed twoim odejściem, proszę, daj mi szansę.
No czego, mów, a nie przedłużasz, bo chcę was już usuwać, idę szukać innej grupki.
Ja jestem w tobie zakochany po uszy, Lianko, moja kochana. Proszę nie odchodź, bo cię kraszuję.
Co ty za głupoty gadasz? Przecież chciałeś, abym zerwał z Lianką temu, że jest bekonem, a teraz chcesz z nią być? To jakiś żart?
Ja nie żartuję, ona jest moją crush. Szukałem jej kilka lat, aby jej to wyznać. Ona nie może tak po prostu odejść.
Przesadziłeś, mordo, wyrzucam cię z grupki. Chyba że sam nas opuścisz, nie chce mi się z tobą gadać, szczurze.
Proszę, nie rób tego. Zdałem sobie sprawę, że skiny nie mają żadnego znaczenia, tylko liczy się serce i charakter danej osoby.
Co tu się odwala XDD? Nie potrafię w to uwierzyć serio, to już koniec.
Ja też coś muszę powiedzieć, nie mogę tego w sobie już trzymać, Oluś, podobasz mi się, chcę, abyś był moim chłopakiem. Proszę, bądź mój słodziaku.
Naprawdę, Majra, chcesz być z moim byłym? Jesteś fałszywą, wredną ropuchą. Nie sądziłam, że możesz zrobić takie coś.
Nie interesuje mnie twoja obecność, płaczący zazdrosny bekonku, jesteś irytującym szczurem.
Jak możesz tak do mnie mówić? Tyle lat przyjaźni, a ty to skreślasz przez mojego byłego. To jest chore.
Liana opuszcza grupkę.
Co wyście zrobili? Ona teraz jest fochnięta na każdego z nas, a ja nic złego nie zrobiłem. Chciałem ja tylko zdobyć, aby została moją crush.
Też jesteś winny, szczurze, nie zwalaj winy na nas, bo my prawie nic nie zrobiliśmy, miłość nie wybiera serio.
Adam opuszcza grupkę.
No i w końcu jesteśmy sami, Oluś, mój kochany misiaczku, tak się cieszę, że się ich pozybyliśmy.
Tymczasem na grupce u Adama i Liany.
Lianko, proszę, daj mi tylko coś ci powiedzieć. Chcę, abyś znała całą prawdę.
No to gadaj i spadaj. Szybko, bo nie mam czasu. Usuwam tą daremną grę.
Prawdą jest to, że chciałem, aby Olek z tobą zerwał, ale on nie zerwał z tobą przeze mnie, tylko jego mama mu kazała z tobą zerwać. Jego mama nienawidzi bekonów, po prostu hejtuje je całe życie i zmusiła go, aby z tobą zerwać, bo inaczej miała zrobić jakiś okrutny plan. Więc tak naprawdę Olek pewnie dalej cię kocha, tylko ma zakaz spotykania się z tobą. Wiem, że cię to może zaboleć, ale cóż. Ja nigdy cię nie hejtowałem za wygląd. Od początku mi się spodobałaś, dlatego robiłem wszystko, aby zdobyć twoje serduszko.
Ale Adaś, to nadal nie jest w porządku. Buntowałeś mojego chłopaka przeciwko mnie. To jest wredne.
Daj mi tylko jedną, jedyną szansę, jeśli na nie pyknie. To trudno, ale może nam się uda zbudować szczęśliwy związek.
Nie, nigdy nie dam ci szansy na związek ze mną, szczurze.
Proszę, będę się tobą opiekował najlepiej jak potrafię. Naprawdę jestem w tobie zabujany, kraszuję cię z całego serca.
No to daj jakieś dowody, że ci na mnie zależy. Masz jakiś chociaż jeden?
Jakie dowody? Powiedz mi, jak mam to udowodnić. Zrobię wszystko, co najlepiej potrafię.
Widzisz, nawet nie potrafisz tego udowodnić. Jakim cudem chcesz mnie kochać, skoro mnie nie kochasz? Nie ma sensu prowadzić takiej szczurowatej rozmowy, bo do niczego to nie prowadzi. Wybacz mi, ale odchodzę, nie pisz do mnie już.
Nie, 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 nie odchodź, proszę. Ja cię po prostu kocham. Nie możesz tak po prostu odejść.
Ale ty jesteś fałszywym szczurem, dlaczego miałabym ci ufać?
Dobrze, rozumiem, chyba w żaden sposób cię nie przekonam. Bardzo mi smutno z tego powodu.
Liana opuszcza grupkę.
Kurczę, totalnie nie wiem, co robić, aby Liana mi wybaczyła. Może kupię jej robuxy i wtedy wybaczy.
Nie, no to głupi pomysł, to tylko by pogorszyło sytuację, bo ona nie poleci na robuxy, muszę coś wymyśleć, ciekawe, co ona teraz robi.
O, siemanko, mały bekonku. Jak masz na imię? Może się przedstawisz. Oczywiście z tym bekonem to taki żarcik, hihi.
Luzik, nie mam z tym problemu. Jestem Liana, a ty? Jak masz na imię, kolego?
Jestem Mikołaj i wszyscy do mnie mówią Miki, powiem ci. Lianko tak, wyglądasz jak ohydny, śmierdzący szczur. Po co grasz bekonem?
Ej gościu, coś ci się pomyliło, mam ci przywalić. Co to za teksty do tej pięknej dziewczyny, odwal się od niej.
Ha, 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 to twoja bestii ziomek? Nie żartuj, że trzymasz się z bekonami, ośmieszasz się, przecież to nawet ludzie nie są, to zwierzęta. Szczury podziemne, XDDD.
To moja bestii i nie masz prawa tak do niej mówić, bo inaczej wywalę cię stąd. Ty toksyczny psie, odejdź od nas.
Ale Adaś, my przecież nie jesteśmy przyjaciółmi, po co mnie bronisz?
Wiem, że nie jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy czymś więcej niż przyjaciele. Mój kochany kociaczku słodki.
Ha, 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 ale pajace, zaraz was zhakuję, bo wiem, jaki będzie po problemie. Będziecie obydwoje bekony, idealnie się wpasujecie.
Nie strasz, nie strasz, bo puścisz bąka z gruzem. Ja wiem, jak się hakuje i zhakuję cię pierwszy cwaniaczku hihi.
Ojejku, ale się ciebie boję. Gość, który koleguje się z bekonami, mi grozi. Tego jeszcze nie grali XD.
Powinieneś się bać, jeśli jesteś taki do przodu, to patrz na to.
Adam hakuje Mikołaja.
Dziękuję ci za pomoc, Adasiu, ale serio nie musiałeś mi pomagać, ale miło z twojej strony.
Zawsze będę po twojej stronie i zawsze będę patrzył na to, co się dzieje wokół ciebie. Będę twoim kochanym rycerzykiem.
Właśnie chciałam ci coś powiedzieć, ale dobra, nieważne. Nie chcę o tym gadać, idę stąd, nic tu po mnie, dzięki za pomoc.
Ale proszę powiedz, wiem, że coś ukrywasz. Muszę to wiedzieć, moja kochana, zaufaj mi. Ja zawsze będę przy tobie.
Nieważne, idę, papa. Może się jeszcze kiedyś zobaczymy, Adasiu.
Liana opuszcza grupkę.
Kurczę, muszę ją śledzić. W końcu wywęszę jakiś trop, aby ją zdobyć. To się musi udać. Nie pozwolę jej odejść. Będę ją stalkował XD. Wiem, że to chore i psychiczne, ale chociaż przez kilka dni, jeśli nic z tego nie będzie, to po prostu odpuszczę i zostanę ze złamanym sercem.
Adam śledzi Lianę.
Kurczę, totalnie mam mieszane uczucia, czy on mi się podoba, czy to tylko ja sobie nim banie ryję? Jestem już totalnie zmieszana.
Myśli. Czy ona mówi o mnie? Chyba nie jest jeszcze tego pewna, ale mam duże szanse, że to się uda, hihi.
Tylko czemu nikt nie zrozumie tego, że totalnie mnie nie interesują robuxy? To dla mnie po prostu cringe. Dlaczego nie mogę mieć normalnych znajomych? Co jeśli dam mu szansę, on to wykorzysta i mnie zostawi po kilku dniach? Tylko się ośmieszę, że dam się tak wykorzystywać. Totalnie nie wiem, co zrobić, jestem już zakłopotana.
Adam dołącza do Liany.
Przyrzekam ci, Lianko, że ja nie kłamię. Jestem w tobie zakochany po uszy i chcę oddać ci moje serduszko, moja crush.
Zaraz, czy ty mnie śledzisz i podsłuchujesz? To przecież chore. Zostaw mnie, człowieku, bo się zaczynam ciebie bać. Hi, hi.
Dobrze wiem, że jesteś we mnie zabujana, ja też cię kocham.
Proszę cię, daj temu szansę, będę zawsze przy tobie. Tylko jedna szansa, będę najlepszym chłopakiem, uwierz mi, słodka.
Nagle do grupki dołącza Olek.
O siemano mordeczki, a wy tutaj co odwalacie?
Olek? Co ty tutaj robisz? Jeszcze ciebie tutaj brakowało. Czego chcesz?
Przyszedłem ci powiedzieć, że bardzo cię przepraszam. Możemy zacząć jeszcze raz nasz związek? Tym razem będziemy najbardziej szczęśliwi, przyrzekam ci.
Jestem już totalnie zmieszana i nie wiem, co robić. Dajcie mi chwilę.
Olej tego szczura, to mami synek zostawił cię tylko temu, że mama mu kazała hihi, on nie jest ciebie wart.
Zamknij się. To jest moja była. Nie możesz z nią być, bo jesteś moim przyjacielem, gościu. Ogarnij się.
Wybierz mnie, proszę, wybierz mnie.
Nie, nie, nie olej go. To fałszywy szczur. Skoro zdradził mnie, to ciebie też zdradzi.
Wiecie co, lepiej będzie, jak sobie pójdę, papa.
Liana opuszcza grupkę.
Widzisz, co zrobiłeś, ty wredny, brzydki szczurze? Dlaczego niszczysz naszą przyjaźń? Nic dla ciebie nie znaczę.
To ty jesteś fałszywy, bo zostawiłeś taką fajną dziewczynę, wstydziłbyś się, szczurze.
W tym samym momencie u Liany.
Muszę chyba tego Robloxa usunąć. Za bardzo wchodzi mi na banie. Chyba to będzie najlepsze wyjście z tej sytuacji. Tylko psychika mi na to nie pozwala i chcę wybrać kogoś między Adasiem a Olkiem. Tylko nie mam pojęcia, kogo wybrać. Dobra, pogadam jeszcze z nimi, dam sobie szansę, ostatnią.
Liana wraca na grupkę.
Co tam, kochanie, słychać? Jednak wróciłaś, aby wyznać mi miłość, hihi?
Nie mów tak do niej. Ona nie jest twoją dziewczyną. Zostaw nas w spokoju.
Będę mówił tak, jak mi się podoba i nie masz prawa mi cokolwiek kazać, ziomuś.
Obydwoje jesteście niby spoko, ale nie chcę, abyście byli skrzywdzeni. W dodatku wy tylko walczycie między sobą, a mnie nie słuchacie.
No okej, to nie ma sensu. Poddaję się. Bądźcie razem ze sobą. Ja was olewam.
Naprawdę, mordeczko? Super, dzięki, marzyłem o takiej pięknej dziewczynie.
Nawet jak mnie Liana wybierze, to moja mama mnie znienawidzi, bo ona nie cierpi zapachu bekonów. Lepiej będzie, jak będziecie razem, a ja sobie znajdę nową dziewczynę. Muszę być posłuszny mojej mamusi.
No i to mordeczko się szanuje, to co, Lianko, dasz mi szansę, abym z tobą był?
No dobra, możemy spróbować ten jeden raz. Dajmy sobie miesiąc czasu, zobaczymy, jak będzie.
I tak minęły 2 lata.
Adam, co ty kombinujesz? Widzę, że coś jest dzisiaj z tobą nie tak, możesz to wyjaśnić?
Wiesz co, chciałbym ci coś powiedzieć, ale do końca nie wiem, jak może spotkamy się w prawdziwym życiu.
Oki, to bądź wieczorem dworcu głównym w Krakowie. Tam się możemy spotkać i pogadać.
Parę godzin później.
Dobrze, kochana Lianko, teraz chodź do mojego mieszkania, muszę ci coś pokazać, tylko proszę, nie przeraź się, hihi.
Co ty, gościu, kombinujesz XD? To jakieś żarty, zaczynam się ciebie bać.
Spokojnie, kochana, chodź.
15 minut później w mieszkaniu.
No dobra, i co takiego chcesz mi pokazać? To jakiś ukryty prank?
Nie, kochana, to nie jest prank, wejdź do tego pokoju obok hihi.
A, kotoś jest.
Lianko, kochana, czy wyjdziesz za mnie? Chcę z tobą wziąć ślub z Kibidi.
Jasne, mój malutki, kochany słodziaczku, kocham cię.
Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec, a polajkuję wam komentarz. Nie zapomnijcie również o łapce w górę.